Zupełnie inny świat to jest...
<laughs> Dobre pytanie.
Jak będziesz gotowy, to powiedz.
Zupełnie inny świat? Na pewno tutaj myślę, wiesz?
To jest świat, który jest zupełnie inny od tego, który postrzegam na co dzień.
Buziaczek słodki.
To zależy. To jest bardzo dobra odpowiedź. Jestem psychologiem, więc to zależy.
To jest ta era wodnika, w którą teraz weszliśmy.
Zupełnie inny świat to jest dla mnie coś, co jest wokół nas. Tylko tego do tej pory nie dostrzegamy.
Zupełnie inny świat? To jest...
Jezu, nie wiem, muszę się zastanowić chwilę.
Hmm. Hmm.
Czy to może być jedno zdanie, czy muszę się jakoś strasznie rozgadywać?
Ja mieszkam w Warszawie.
Zupełnie inny świat to według mnie jest...
Coś alternatywnego, zupełnie inne życie.
Ta Warszawa to jest inny świat. Irytuje mnie jak nie wiem co.
Myślę, że ile jest ludzi, tyle jest światów i...
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
I, i coś fajnego, coś kolorowego, coś wesołego, coś twórczego.
To coś, czego szukasz, a potem tym żyjesz.
W Warszawie mam...
Zupełnie inne życie.
Świat dla ludzi i świat bez granic.
Wiem, to jest świat po narkotykach. Świat po narkotykach, no niekoniecznie, a jeśli jest tak bez narkotyków, to też tak może być, to też jest zupełnie inne.
Twój świat może być zupełnie inny dla mnie, mój świat może być zupełnie inny dla ciebie.
Nie nakręcaj tego na razie. Muszę zastanowić, to musi być coś mądrego.
To zależy od punktu odniesienia.
Nowy pomysł na siebie, e, szalona zabawa.
Coś, co tak naprawdę każdy ma w sobie.
Mój świat.
Nie wiem, nie nagrywaj mnie, zestresuję się.
Wiem, ale nie powiem.
Taki świat, który każdy, w którym każdy chciałby być.
I najfajniejsze w życiu jest to, kiedy takie dwa światy się spotykają i mogą coś fajnego, wspólnego stworzyć razem.
Ja mam rodzinę.
I dużo nowych pomysłów.
Świat, który nie jest taki, jaki jest.
No inny świat, lepszy jak widać. No dobra. Nie wiem.
Dobra.
Ale to jest świat ludzi, którzy wychodzą poza schemat.
Jedno z ucieleśnień takiego poszukiwania e, czegoś prawdziwego, e, czegoś namacalnego, a jednocześnie, a jednocześnie ważnego.
Stary, nie mam pojęcia.
To jest nasza ziemia.
Zupełnie inny świat to twój świat.
To chyba jest koniec mojej odpowiedzi.
Jak dasz mi się zastanowić, to ci sformułuję bardziej koherentną odpowiedź na to pytanie.
Co to jest zupełnie inny świat? Jak już mówiłem, nie wiem. Ale jutro się dowiem i powiem.
Nagrywasz to? Myślałem, że będziesz zdjęcia robił.